Psalm 119 uzdrawia choroby, gdy lekarze już cię pochowali. Są chwile, kiedy leki zawodzą, kiedy ból w środku jest głośniejszy niż jakakolwiek gorączka. Wtedy Psalm 119 staje się nie tylko tekstem na papierze, ale krzykiem duszy, zdolnym ożywić to, co wydaje się martwe. Zanim zaczniemy, daj nam znać, z jakiego kraju słuchasz. Miłej lektury i niech Bóg cię błogosławi. Bracia i siostry, zacznijmy od szczerości. Przyzwyczailiśmy się do oszukiwania samych siebie. Wszystko w porządku, damy radę, przetrwamy, jestem silny, dam radę. Ale czy każdemu z nas nie przytrafiły się noce, kiedy leżał w ciemności, wpatrywał się w sufit i myślał: Panie, dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego teraz? Choroba ciała i choroba duszy często idą w parze. Czasami ciało atakuje, a duch idzie w jego ślady. A czasami duch umiera pierwszy, a wtedy nawet silne ciało staje się bezsilne. Psalm 119 został napisany przez człowieka, który rozumiał, że smutek i choroba to nie tylko próba, ale punkt, w którym wszystko zostaje wystawione na próbę, wiara, nadzieja, miłość, a nawet sam sens życia. Czy wiesz, co jest najstraszniejsze? Nie sam ból. Nie gorączka, nie duszący kaszel, nie złamana kość. Najstraszniejsza jest samotność cierpienia. Kiedy wydaje się, że nikogo to nie obchodzi. Kiedy przyjaciele odwracają wzrok, bo nie wiedzą, co powiedzieć. Kiedy krewni są zajęci swoimi sprawami. Kiedy nawet lekarze wzruszają ramionami. I wtedy zostajesz sam na sam z ciszą. To w tej ciszy rozbrzmiewa krzyk, niczym słowa psalmisty: Panie, wzmocnij mnie. Nie opuszczaj mnie w smutku moim. A teraz żądajmy sobie szczere pytanie. Kto z nas, siedzących tutaj, nie doświadczył bólu? Kto nie pochował bliskiej osoby, nie leżał pod kroplówką, nie obudził się z sercem łamiącym się z niepokoju? I czyż nie kusiło nas w takich chwilach, by się poddać? Powiedzieć, no cóż, niech tak będzie, nie mogę już tego znieść. Właśnie tam zaczyna się walka. Nie o zdrowie, o duszę. Bo ciało mogą leczyć lekarze, ale duszę tylko Bóg. Ale posłuchajcie, czasami to choroba staje się bramą do Boga. Brzmi szalenie, prawda? Jak można być wdzięcznym za ból? Jak znaleźć sens we łzach? I spróbujcie przypomnieć sobie swoje najgłębsze modlitwy. Czy urodzili się w dni, kiedy wszystko było cudowne? Nie. Urodzili się na szpitalnym łóżku, przy świeżym grobie, w pustym pokoju, gdzie zadzwonił telefon ze złymi wieściami. I gdyby nie ten ból, być może nadal żylibyśmy w złudzeniu, że mamy wszystko pod kontrolą.
Psalm 119 to nie skarga. To nie marudzenie. To nie wyznanie słabego człowieka. To hymn nadziei w piekle cierpienia. Autor nie chowa się za pięknymi słowami, nie udaje religijności. Krzyczy jak człowiek w bólu. I to właśnie w tym krzyku można usłyszeć to, co prawdziwe, wiarę, która nie jest maską, ale ostatnią kroplą, której kurczowo trzyma się tonący. Ale, bracia i siostry, nie upraszczajmy zbytnio. Życie jest bardziej skomplikowane niż modliłem się i przeszło. Czasami modlimy się i modlimy, ale choroba nie ustępuje. Czasami wróg zdaje się triumfować. Czasami modlitwa rozbija się o beton nieba. I tu pojawia się pytanie, czy wierzę Bogu, gdy milczy? To jest prawdziwy test. Łatwo wierzyć w Boga, gdy On uzdrawia. Ale spróbuj uwierzyć, gdy milczy, gdy trumna jest zamknięta, gdy diagnoza jest rozczarowująca, gdy interes się załamał, gdy dzieci się odwróciły. Psalm 119 jest właśnie o tym. On nie obiecuje szybkich cudów. Mówi, wytrzymaj. Oddychaj. Idź dalej. Bóg jest blisko, nawet jeśli go nie czujesz. I to jest sedno wiary. Nie emocje. Nie zachwyt. Ale decyzja, by wytrwać. Decyzja, by się nie poddawać. Wiem, że są wśród nas tacy, którzy obecnie chorują. Może diagnoza jest bardziej przerażająca niż słowa pocieszenia. Może samotność zżera cię od środka. Może straciłeś już prawie wszystko i myślisz, po co miałbym żyć? Czy wiesz, dlaczego ten psalm jest ważny? Ponieważ mówi, nie jesteś sam. Twój ból nie jest końcem historii. Twoja choroba to nie kropka. To przecinek. Bóg wciąż pisze resztę. I tu pojawia się najpilniejszy dylemat. Modlimy się o zdrowie, ale Bóg często daje nam siłę, by znieść chorobę. Prosimy, by smutek odszedł, ale On daje nam pokój pośród niego. Chcemy, by okoliczności się zmieniły, ale On nas zmienia. Powiedz mi szczerze, czy to nie jest trudniejsze? Czy nie byłoby łatwiej po prostu usunąć problem? Ale Bóg działa inaczej, ponieważ przedkłada nasze zbawienie nad wygodę. Może teraz mówię ostro. Ale spójrz na swoje życie. Czyż najtrudniejsze chwile nie ukształtowały cię takim, jakim jesteś? Czy to nie tam nauczyłeś się doceniać proste rzeczy? Chleb na stole, dłoń przyjaciela, uśmiech dziecka? Czasami Bóg zabiera wszystko, co zbędne, by pokazać nam, co najważniejsze. Czytając więc ten psalm, widzimy nie przygnębienie, ale odwagę. Widzimy, że nawet w piekle smutku możemy uchwycić się światła. A tym światłem jest Chrystus. On wie, czym jest ból. On wie, czym jest samotność. On wie, czym jest śmierć. I dlatego możemy Mu zaufać. Ponieważ On przeszedł przez to wszystko i zwyciężył.
Tak więc, bracia i siostry, Psalm 119 nie jest tekstem ze starożytności. Nie jest muzealną pamiątką. To żywy głos, który dziś rozbrzmiewa w waszych sercach. Jeśli jesteś chory, módl się tymi słowami. Jeśli jesteś smutny, trzymaj się tego psalmu. Jeśli jesteś zdrowy, zapamiętaj go wcześniej, bo nadejdzie dzień smutku, a wtedy stanie się on twoją bronią. Otwórzmy teraz Pismo Święte i przeczytajmy je razem. Tekst psalmu. Wołam do Ciebie w moim utrapieniu, a Ty mnie wysłuchałeś. Panie, wybaw moją duszę od ust kłamliwych, od języka przewrotnego. Cóż Ci da język przewrotny i co Ci doda? Ostre strzały mocarza i rozżarzone węgle janowca. Biada mi, że mieszkam w Mesach, że mieszkam w namiotach Kedaru. Dusza moja długo przebywała z tymi, którzy nienawidzą pokoju. Jestem w pokoju, lecz gdy mówię, powstają do wojny. Bracia i siostry, uważajcie, psalmista zaczyna od wołania, do Ciebie wołam w utrapieniu moim. Nie filozofią, nie rozumowaniem, ale wołaniem. I jest w tym wielka prawda. Kiedy cierpisz, nie szukaj pięknych słów. Mów tak, jak jesteś. Bóg rozumie język łez, język jęków, język nocnych westchnień. I to jest pierwsza lekcja psalmu. Bóg słyszy nie tylko wygładzone modlitwy pasterzy, On słyszy nawet twoje nieskładne słowa o 3:00 nad ranem, gdy jesteś w rozpaczy. Ale potem nadchodzi niespodzianka. Autor nie prosi o zdrowie ani o bogactwo. Prosi o wybawienie od kłamliwych ust i zwodniczego języka. Co to znaczy? W chorobie i smutku spotykamy się nie tylko z bólem fizycznym, ale także z kłamstwami. Wróg szepcze, Bóg cię opuścił. Ludzie mówią, to twoja wina. Sumienie nas dręczy, za mało się modliłeś. A te słowa bolą bardziej niż choroba. Psalmista modli się, Panie, wybaw mnie od tej trucizny. Druga lekcja jest taka, że niebezpieczeństwo nie tkwi w chorobie, ale w sposobie, w jaki kłamstwa mogą pozbawić nas wiary. Iluż ludzi umiera nie na raka, ale z rozpaczy. Ileż rodzin ginie nie z powodu ubóstwa, ale z powodu nieufności. I tu psalmista pokazuje, prawdziwa walka toczy się nie z ciałem, ale z duchem. Potem mówi, biada mi, że przebywam w Mesach, że mieszkam w namiotach Kedaru. To obrazy obcej ziemi, wrogiej ziemi. Czyż nie znamy tego? Kiedy choroba lub smutek odrywają cię od znanego ci życia, czujesz się jak emigrant. Wydaje się, że jesteś w domu, ale wszystko jest obce. Przyjaciele nie rozumieją. Rodzina się męczy. Świat żyje własnym życiem, a ty znajdujesz się w innym wymiarze. I to poczucie izolacji jest najtrudniejsze. Ale zwróć uwagę na zakończenie. Jestem spokojny, ale kiedy mówię, mówią o wojnie.
Co za tragedia! Pragniesz pokoju, ale spotyka cię wojna. Pragniesz harmonii, ale ludzie szukają konfliktu. To przypomina nam o naszych rodzinach, naszych krajach, naszych społeczeństwach. Ile razy próbowałeś się pojednać, tylko po to, by dostać w zamian kamień? Ile razy szukałeś wsparcia, tylko po to, by spotkać się ze zdradą? I właśnie w tym momencie rodzi się najważniejsze przesłanie psalmu. Nawet gdy wokół ciebie krążą kłamstwa, wojny i nienawiść, masz szansę wybrać, odpowiedzieć złem czy pozostać w pokoju. Psalmista mówi, jestem spokojny. Nie pozwala, by ból i nienawiść go złamały. I właśnie to czyni go zwycięzcą. Bracia i siostry, życie jest okrutne. Choroba nie wybiera dogodnego momentu. Smutek nie puka do drzwi, on wdziera się do środka. Ale Psalm 119 pokazuje nam, nawet gdy wszystko wokół nas się wali, możemy zachować wewnętrzny spokój. To Boża moc w nas. Może nie masz zdrowia. Może nie masz przyjaciół. Może nie masz pieniędzy. Ale jeśli masz pokój Chrystusa, jesteś bogatszy niż jakikolwiek miliarder. Bo tego pokoju nie da się kupić, sprzedać ani odebrać. Na zakończenie powiem jedno, nie czekaj na smutek, by przypomnieć sobie ten psalm. Żyj nim już dziś. Czytaj go w dobre dni, aby stał się twoją tarczą w złe dni. I pamiętaj, choroba i smutek to nie koniec. To podróż. A w tej podróży Chrystus idzie obok ciebie. Bracia i siostry, kiedy czytamy Psalm 119, myślimy, że to słowa kogoś dawno zmarłego, kogoś, kto gdzieś w zamierzchłych czasach skarżył się na swój ból. Ale jeśli szczerze zajrzymy w nasze serca, zdamy sobie sprawę, te słowa dotyczą nas. Dotyczą waszych nieprzespanych nocy, waszych szpitali, waszych grobów, waszych kłótni i zdrad. Dotyczą tego, jak trudno jest trwać, gdy wydaje się, że Bóg milczy. Bo bądźmy szczerzy, każdy z nas miał moment, w którym zastanawiał się, czy On w ogóle słyszy? A może to wszystko jest tylko piękną bajką, wymyśloną, by pocieszyć słabych? I tu objawia się najstraszniejsza i najpiękniejsza prawda. Bóg nie obiecał nam łatwego życia. Nie powiedział, że unikniemy chorób, że przetrwamy śmierć, że zdrada nas nie dotknie. Powiedział coś innego, ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I jeśli jesteśmy szczerzy, to właśnie to nas ratuje, nie brak żalu, ale Jego obecność w naszym żalu. Spójrz na swoje życie. Ile razy doświadczyłeś sytuacji, w których wszystko się rozpadło? Firmy upadły, lekarze się poddali, dzieci odeszły i nie dzwoniły miesiącami, przyjaciele odwrócili się plecami. Ile razy czułeś się niechciany? I czy to nie wtedy pojawiły się twoje najpotężniejsze modlitwy? Czy to nie wtedy uświadomiłeś sobie, że ludzka siła się kończy, a zaczyna Boża? Ale jesteśmy tak zaprogramowani, że boimy się przyznać do swojej słabości. Przyzwyczailiśmy się do chowania za maską, dam sobie radę, radzę sobie.
Ale sami wiemy, że nie damy rady. I wtedy rodzi się wołanie: Panie, wysłuchaj mnie. Ale oto pytanie, co zrobić, gdy Bóg nie odpowiada tak, jak chcemy? Prosimy o uzdrowienie, a nadchodzi śmierć. Prosimy o pojednanie, a następuje wojna. Prosimy o pokój w rodzinie, a następuje rozwód. Co wtedy? Tu pojawia się dylemat, z którego nie ma ucieczki. Albo się poddasz i powiesz, nie ma Boga, albo będziesz się go kurczowo trzymać, nawet gdy wszystko wokół krzyczy coś przeciwnego. I to już nie jest religia, rytuał, ani ładny obrazek. To walka. Walka o wiarę, o duszę, o życie. MY, ludzie z przestrzeni postsowieckiej, Polacy, Meksykanie wiemy, czym jest ból. Wiemy, czym jest strata, ubóstwo i niesprawiedliwość. Wiemy, jak to jest stać w kolejce w przychodni, czekając na wyniki badań, słuchając kłamstw w telewizji, gdy mówią ci, wszystko jest w porządku. Znamy wartość słów. I dlatego psalm tak głęboko do nas przemawia. Trafia prosto do naszych ran. Mówi, nie jesteś sam. Ale czy wiesz, co jest najtrudniejsze? Zaakceptowanie tej prawdy. Bo przyzwyczailiśmy się wierzyć w tragedię bardziej niż w nadzieję. Pomyśl o tym, ilu ludzi załamało się tylko dlatego, że uwierzyli w kłamstwo. Kłamstwo, że nikt cię nie potrzebuje. Kłamstwo, że wszystko się skończyło. Kłamstwo, że Bóg cię opuścił. Kłamstwo, że nie ma sensu żyć dla niczego. To są strzały, jak powiedział psalmista, które bolą bardziej niż jakakolwiek choroba. I tutaj chcę zadać wam niewygodne pytanie, czyż sami nie żyjemy w tych namiotach Kedaru? Czyż nie jesteśmy otoczeni kłamstwami, do których się przyzwyczailiśmy? Siedzimy przed telewizorem, słuchamy plotek sąsiadów, czytamy komentarze w internecie i wszystko to, kropla po kropli, zabija wiarę. Pragniemy pokoju, ale napotykamy wojnę. Pragniemy prawdy, ale napotykamy hipokryzję. Pragniemy sprawiedliwości, ale słyszymy, żyj jak wszyscy inni, nie wychylaj się. A jednak, bracia i siostry, psalmista się nie poddał. Powiedział, jestem spokojny. I to jest jego zwycięstwo. To jest również nasza nadzieja. Bo pokój nie zaczyna się od wiadomości czy polityki. Pokój zaczyna się w nas. Kiedy postanawiasz nie odwzajemniać nienawiści nienawiścią. Kiedy wybierasz modlitwę zamiast przeklinania. Kiedy wybierasz miłość, nawet jeśli nie jesteś kochany. Ale bądźmy szczerzy, to najtrudniejszy wybór. Łatwiej nam oddać cios. Łatwiej nam się zamknąć i nie wpuścić nikogo. Łatwiej nam się zahartować i powiedzieć, to mnie nie dotyczy.
Ale właśnie w tym momencie tracimy duszę. Wiem, że niektórzy z was słuchają dziś tych słów i myślą, łatwo wam mówić, ale umieram. Nie zostało mi wiele czasu. Albo mój syn jest w więzieniu. Albo moja córka odeszła i nie zadzwoniła. Albo nie stać mnie na leki. Tak, to prawda. Nie przyszedłem tu po tanie pocieszenie. Przyszedłem powiedzieć, Bóg ma ostatni rozdział twojej historii. Nawet jeśli wydaje się, że koniec został już napisany i krzyż, grób, samotność, Bóg ma ciąg dalszy. Bo Chrystus zmartwychwstał. A jeśli zmartwychwstał, to w twoim smutku też jest nadzieja. Ale to nie znaczy, że wszystko natychmiast się rozwiąże. To znaczy, że nawet jeśli będziesz szedł przez noc, nadejdzie poranek. Nawet jeśli dziś popłyną łzy, Bóg otrze je jutro. Nawet jeśli czujesz się zapomniany, twoje imię nie zostało wymazane z księgi Jego pamięci. I to właśnie jest wielka moc Psalmu 119. Nie ukrywa on rzeczywistości bólu, ale też nas w nim nie pozostawia. Mówi, tak, to trudne. Tak, są wrogowie. Tak, kłamstwa są potężne. Ale Bóg jest silniejszy. A teraz chcę, aby każdy z was zadał sobie pytanie, co się ze mną stanie, gdy nadejdzie dzień smutku? Czy się załamię? Czy wyrzeknę się swojej wiary? A może powiem, jak psalmista, jestem w pokoju? To jest wasz wybór. Nikt za was go nie dokona. I podejmujecie tę decyzję nie wtedy, gdy choroba puka do waszych drzwi, ale dziś, tu i teraz. Dlatego błagam was, nie igrajcie z wiarą. Nie chowajcie się za maskami. Nie mówcie, dam sobie radę, gdy w rzeczywistości toniecie. Wołajcie do Boga, jak autor psalmu. Mówcie wprost, bez pięknych frazesów. On was słyszy. A jeśli nadal wątpicie, po prostu przypomnijcie sobie swoje życie. Czy nie były chwile, kiedy wszystko powinno się skończyć, a ty wciąż tu jesteś? Czy nie były sytuacje, kiedy pomoc nadeszła w cudowny sposób? Czy nie były chwile, kiedy czułeś, że ktoś cię podtrzymuje, mimo że upadasz? To Bóg. A na zakończenie powiem jedno. Choroba i żałoba to nie wyrok śmierci. To proces. To podróż. Tak, jest trudna. Tak, pełna łez. Ale w tej podróży możemy spotkać Boga bliżej niż kiedykolwiek. A jeśli się Go trzymamy, to żadne kłamstwo, żadna wojna, żadna choroba nie wygra. Bo zwycięstwo już istnieje w Chrystusie. Bracia i siostry, niech te słowa z Psalmu 119 będą waszą tarczą. Niech zabrzmią w waszych domach, gdy nadejdzie ciemność. Niech staną się waszą pieśnią, gdy łzy was zaleją. A gdy pewnego dnia znajdziecie się na samym skraju, pamiętajcie, to nie koniec. To dopiero początek historii, którą pisze Bóg. A jej koniec będzie jeden: życie, zwycięstwo i wieczny pokój.
Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie tego kazania do końca. Zasubskrybujcie kanał i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Podzielcie się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniecie nagrodzeni. Niech Bóg was błogosławi i do zobaczenia wkrótce.